Ho, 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 dzień dobry, witam wszystkich w tym świątecznym okresie wraz z dziewiątym odcinkiem przeglądu modów do Gothic dwa Noc Kruka. Niby według moich zasad miał być teraz odcinek dedykowany G jeden, ale nie znam aż tyle świątecznych modów na tamtą platformę. W każdym razie daję wam tutaj okazję zapoznać się z paroma modami o motywach świątecznych. Czy okaże się, że większość z nich to krapy? Prawdopodobnie tak, ale o tym dowiecie się podczas oglądania odcinka. Zapraszam. Pierwsza pozycja może nie jest jakoś szczególnie świąteczna, ale jest śnieg, więc uznajmy, że się liczy. W grudniu dwa tysiące dziewiątego pojawił się Gothic Racer w wersji jeden zero autorstwa Zafoda Biblebroxa, kolejna z dość nietypowych pozycji, która jednak na spolszczenie musiała trochę poczekać, bo dziewięć lat, ale w końcu je otrzymała dzięki Bractwu Gothica z Nefarią na czele piętnastego lipca dwa tysiące osiemnastego, gdzie tłumaczeniem zajął się ich nieustraszony wódz. No dobra, a co takiego tutaj nietypowego? Jak widać po załączonym materiale, mamy okazję zjechać sobie po takim dość sporej wielkości torze na różnych pojazdach, gdzie w niektórych miejscach można zdobyć dodatkowe punkty bonusowe, a za dobre skoki do, nawet dodatkowy czas. Ostatecznie to oraz pojazd, jakim zjeżdżamy, mają wpływ na nasz wynik. A jak o pojazdach mowa, to mamy ich aż pięć, każdy różniący się trochę od innego, co jest dość oczywiste. Podczas przejazdu towarzyszy nam dość przyjemna muzyczka, nie irytująca, a jednocześnie podkreślająca to, że gramy w nie da się ukryć dość kiczowaty i prosty twór, który jednak jest zaskoczeniem, bo to Gothic. Wiadomo, nie jest to coś, co przyciągnie was na godziny, natomiast dla pogrania przez dwadzieścia minut raz na jakiś czas to polecam. Jedynie żałuję, że nasze najlepsze wyniki nie rywalizują w sieci z innymi graczami. Niestety Gothic Racer nie jest modyfikacją na Spine, a szkoda. Drugą pozycją już jednak w pełni wkraczamy na świąteczne ścieżki. Irrwichtel wersji jeden zero a pojawił się dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące jedenastego, a jego autorem był Sekten Spinner. Polską wersję sprezentował nam Quash, dowodzący bractwem spolszczenia, a było to dwudziestego trzeciego grudnia zeszłego roku, dość słusznie tłumacząc tytuł na Mikołajnik. I powiem całkiem szczerze, że jest to prawdopodobnie najlepsza pozycja z dzisiejszych modów. O co w niej chodzi? Kierujemy sobie ognikiem, którego zadaniem jest dostarczenie prezentów do domów różnych mieszkańców, na przykład do Kantara w więzieniu, bo był niegrzeczny, lub do magazynu Mateo, by patrzył, jak paladyni rekwirują jego prezent, bo też był niegrzeczny. I choć początkowo gra może odstraszać, bo wydaje się dość toporna w sterowaniu, jeśli tylko się z nim zapoznamy, gwarantuję wam, że spędzicie przy niej trochę czasu. Do tego podczas rozgrywki towarzyszą nam mniej lub bardziej świąteczne utwory, które oczywiście możecie sobie wybrać, a co najważniejsze, za każdy dostarczony prezent zbieracie punkt, co pozwala na późniejszą rywalizację ze znajomymi. Dodatkowo posiadając Spina, nasze wyniki ukażą się na tle innych graczy, co pozwala upamiętnić to, że jesteśmy w czymś najlepsi, bo o to chodzi, prawda? Zapomniałem jeszcze poruszyć najważniejszej kwestii, jakie są warunki gry. Trzeba bezkolizyjnie dostarczyć prezenty i robić to w określonym czasie. Uderzenia w budynki lub czy w ziemię zabierają nam życia, których mamy aż trzy, a nieukończenie dostawy w wyznaczonym terminie definitywnie kończy rozgrywkę, przez co trzeba zacząć od nowa. Zasady są dość logiczne i proste, więc nie ma się czego tu doczepić, także polecam. Ktoś musi zdetronizować Vanariusa. Powodzenia. Kolejnym naprawdę starym modem, bo z grudnia dwa tysiące piątego jest Weihnachtsmod w wersji jeden dwa autorstwa Milgo i Frediego, który w Polsce ukazał się jako mod świąteczny, co jest dość logiczne swoją drogą. W okolicach sierpnia dwa tysiące ósmego, a potem w wersji z dubbingiem już w grudniu tego samego roku. Spolszczeniem zajęło się Soulfire. Fabuła moda? No w zasadzie nie ma żadnej i motywu świątecznego poza choinką pod koniec też raczej nie uświadczymy. To był bardziej prezent na święta od twórców niż historia nastawiona na motyw bożonarodzeniowy. Z opisu wynika, że jesteśmy skazańcem i musimy uciec z więzienia. Wysłuchamy paru dialogów, trochę pokombinujemy i w ciągu dziewięciu minut znalazłem się na wolności. Dialogi nie są w sumie jakieś złe, stanowią odniesienia do innych modyfikacji, czy też wykpiwają sobie gatunek R P G. Nawet był tam jeden śmieszny żart, więc zapraszam do zagrania, ale wiele nie oczekujcie. Level design jest dość straszny, tunele przeraźliwie ciasne, ale chyba nie o to w tym chodzi, prawda? A, no i dubbing polski, zważywszy na czasy, nie jest jakoś szczególnie zły, więc to też można potraktować za atut. Zagrajcie. Po pierwszym Weihnachtsmod pojawił się drugi, no w sumie to nie jest koniecznie drugi, bo chyba tam czwarty czy piąty. W każdym bądź razie ten, co oceniam, powstał dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące jedenastego, tym razem autorstwa Mereszkrihera. W polskiej wersji został jednak nazwany modem bożonarodzeniowym dla rozróżnienia modów. Tą świetną decyzję podjęło Recovery Team z Annabelem na czele, wydając spolszczenie dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące czternastego, gdzie tłumaczeniem zajął się Quash. Mod opowie nam historię pewnego strażnika miejskiego z Khorinis, który zostaje porwany i zniewolony do pracy nad zabawkami dla dzieci ze swojej rodzinnej wyspy. Szybko postanawia uciec. I tutaj faktycznie spotykamy się z Krapem. Jak na ironię, to pierwszy fabularny mod o motywie stricte świątecznym, a jednocześnie taki słaby. Ja rozumiem, że od tego typu modyfikacji nie należy wiele wymagać, ale tutaj nie zagrało zbyt wiele elementów, by można się było cieszyć z gry. Nudna jak flaki z olejem fabuła uzupełniona o kiepskie dialogi. Pusty, bardzo niestarannie wykonany świat z elementami, to jest koszarami zapożyczonymi z Khorinis. Zadania polegające głównie na bieganiu po mapie, co nie daje żadnej przyjemności z powodu słabo zagospodarowanego świata. Kiepski niemiecki dubbing, gdzie słychać szumy i trzaski w nagraniach, a to wszystko okraszone jest bardzo słabym spolszczeniem, gdzie część dialogów to zwykły bełkot, a część to po prostu kiepsko brzmiące zdania. Coś jeszcze mi zostało?
No chyba nie. W każdym razie nie polecam poświęcać godziny czasu na tego moda. Jednak tego samego dnia i roku pojawiło się Nordstern w wersji jeden zero autorstwa Milky Way i Waldcoatsa, które było z pewnością o wiele lepszą produkcją. Bez zatem większego zaskoczenia, Kłasz prowadzący Bractwo Spolszczenia sprezentował nam tego moda w polskiej wersji dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące siedemnastego, tłumacząc tytuł na Gwiazda Północna. Podczas gry będziemy przygotowywać się do wieczerzy wigilijnej jako parobek na niewielkiej farmie. Kiedy zostajemy wysłani znaleźć choinkę, napotykamy osobę o imieniu Jezus, co prowadzi do kilku kolejnych wydarzeń. Zdaję sobie sprawę, że dla części osób samo wprowadzenie postaci Jezusa może budzić negatywny wydźwięk. Niemniej ja nie jestem taką osobą i postaram się moda uczciwie ocenić. Poza tym miejcie na uwadze to, że postać Jezusa nie jest tutaj wprowadzona też w jakiś sposób wyśmiewczy czy coś, więc też osoby wierzące nie muszą się zbytnio przejmować. Sam mod jest moim zdaniem spoko, naprawdę. Historia to przypowieść o przyjęciu nieznajomego pod swój dach, nakarmieniu go, gdyż w ten sposób przyjmuje się Jezusa do siebie, czyż nie? Do tego mod jest okraszony paroma nowinkami. Skoro jest to mod krótki i bez elementów walki, usunięto paski zdrowia, okno statystyk, gdzie pod klawiszem B znajdziemy po prostu kartkę z życzeniami, a także dano nam do zabawy swoistą minigrę, dość prostą, gdzie naciskając klawisz P musimy rzucać kawałki sera tak, by podprowadzić szczura pod służkę. Sam świat nie jest jakiś brzydki, ot zwykła ośnieżona dolinka wypełniona licznymi drzewami. Do tego sprezentowano nam dubbing bardzo dobrej jakości, więc myślę, że warto z czystej ciekawości poświęcić na moda trzydzieści minut. A finał dzisiejszego odcinka jest bardziej poświęcony tradycji sylwestrowej niż świątecznej, ale też wpasowuje się w klimat. Neue Jahre Fest Mod wersji jeden jedenaście zostało wydane w styczniu dwa tysiące ósmego przez Warusa. Z kolei na polską wersję czekaliśmy do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego, gdzie Bractwo Gothica z Nefario na czele sprezentowali go nam pod nazwą Festiwal Noworoczny. Tłumaczeniem zajął się Skar i Nefario. W modzie wcielimy się w syna Lobarta, któremu farmer pozwala na udanie się do miasta w celu zawarcia znajomości. W okresie Nowego Roku pracy jest aż zanadto, więc bohater ma szansę szybko wyrobić sobie reputację, co też postanawia zrobić. Powiem szczerze, że nie grało mi się w coś źle. Wiadomo, że jeśli oczekujesz wartkiej akcji i wybitnych dialogów, to tutaj nie ma co tego szukać, ale jest tutaj sporo elementów, które dają radę. Przede wszystkim wystrój miasta, gdzie całe jest wystrojone ogromną liczbą efektów, zaklęć i im podobnych, które robią za fajerwerki. Można napotkać w formie atrakcji przezroczyste zwierzęta zwane iluzjami, które sami też możemy przywołać, a na dokładkę mamy koncert in extremo. Do tego podoba mi się idea ograniczonego czasu. Mamy dwanaście gotikowych godzin, czyli gdzieś koło godziny naszej, by zdobyć jak najwięcej punktów reputacji, które ostatecznie przekładają się na nasz wynik. Ideą jest jak najszybsze realizowanie zadań lub innych czynności budujących punkty, tak by uzyskać ten wynik jak najlepszy. Po upływie wyznaczonego czasu zostajemy ocenieni i zmuszeni do zakończenia zabawy. Ja miałem punktów gdzieś trzy tysiące i zostałem oceniony na bardzo dobry. Pomimo że dwa zadania były u mnie nieskończone, A kto wie, może jest ich jeszcze więcej. Jeśli graliście, pochwalcie się wynikami. Same zadania są spoko, chociaż może to słowo jest trochę przesadzone. Po prostu niektóre z zadań, choć są proste w budowie, swoją narracją wyróżniają się i tak na tle ambitnych zadań z fabularnych modów. Znaleźć nocleg nawalanemu jak dzika Bela bratu, odszukać owce Alwina, które spłoszyły się przez wystrzały petard, czy też ukraść Ignazowi przepis na fajerwerki, by Konstantino miał monopol na produkcję. I tak jak mówię, wszystko proste, ale i tak lepiej opowiedziane niż w większości modów. Jak na godzinę przygody, myślę, że warto na to spojrzeć. To już wszystko w dzisiejszym przeglądzie modów. Na sam koniec chciałem życzyć wszystkim spóźnionych, bo spóźnionych wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i liczę, że spotkamy się jeszcze razem przy wielu odcinkach przeglądu modów, obojętnie czy do G jeden, czy do G dwa, a także przy moich pozostałych seriach jak Datapad poświęcone Gwiezdnym Wojnom, czy Mistrzowie Polskiej Fantastyki poświęcone kolekcji o tej samej nazwie, ewentualnie przegląd modów też do innych gier. Wspierajcie mnie, byście mogli tych materiałów zobaczyć jak najwięcej w przyszłym roku. Do zobaczenia, może jeszcze zobaczycie jakiś materiał o modach w tym roku, ale to się jeszcze okaże. Cześć!